Siemanko, z tej strony Tomek. Dzisiaj korepetycje z treningu nóg. Zaprezentuję Ci, w jaki sposób ja trenuję nogi, aby one ładnie, równomiernie rosły. Wykonamy sobie dwa ćwiczenia na tylną grupę kulszowo-goleniową, mięśnie pośladków i będą dwa ćwiczenia na czwórki. Także kompletny trening nóg, każde ćwiczenie w czterech zestawach. Jesteś gotowy? To lecimy. Nogi ustawiamy na piłeczce. Dłonie wciśnięte w podłogę, dupa do góry i jedziemy dwanaście razy. Chwila odpoczynku. Przy ćwiczeniach na nogi ja staram się wykonywać troszeczkę dłuższe przerwy, robię troszeczkę dłuższe przerwy niż e, przy innych partiach z racji tego, że ćwiczenia na nogi wymagają dużej ilości tlenu, dużo grup mięśniowych angażujemy przy tych ćwiczeniach. Normalnie robię przerwy około sześćdziesięciu sekund. Dzisiaj też robimy trening hipertroficzny, więc te przerwy będą dziewięćdziesiąt sekund, przy wykrokach około dwie minuty.
Jedno ćwiczenie mamy za sobą, teraz robię drugie, będzie to przysiad na jednej nodze, tak zwany przysiad bułgarski. To ćwiczenie zrobimy sobie metodą piramidowego zwiększania obciążeń, ale liczba powtórzeń zostanie taka sama, czyli wykonuję dziesięć na jedną nogę, dziesięć na drugą i w następnej serii dokładam troszeczkę więcej obciążenia. Zaczynamy leciutko, ósemeczka, jedna ręka na biodrze,
Turn it up.
półtorej do dwóch minut przerwy. Przysiad bułgarski też troszeczkę tlenu potrzebuje, a co serię będziemy dokładać troszeczkę obciążeń. Ósemeczka, dwunastka, szesnastka i skończymy na dwudziestce czwórce. Jedziemy.
Everything I used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go. Everybody wanna make millions, but not everybody been working. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows, always been keeping it real. Every time that I spit in the flow, I've been going to get it, they not gonna forget it. I've been going up, they been staying afloat. My music been personal, telling my stories. I'm telling the truth and my life been exposed. Talking to fans that we in it together. I'm never gonna turn even under the pressure. I'm keeping it true to myself. Don't matter to me if the curtains are open or closed. Everything I wanted, I got it. Always wanted more, so I never be stopping. Everyone asking when the new dropping. Pressure been building, but it's a good problem. Graduated college and now I got options. Always bringing more, all these rappers take caution. Always been bossing, everybody watching. Love every fan, just know you're not forgotten, no.
Everything I used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go down, down, down. Till the lights go down, down, down. I've been feeling alright, I've been taking what's mine. I've been running out of time, I'ma keep on going up till the lights go down. Everybody wanna be friends now, but not everybody been with me. Started with a couple hundred plays now, but not everybody saw this me. I seen it coming, it was all or nothing. I knew the future gonna give me something. I put in the time, put in the work on my rhyme. Knew all along I would shine, I'm on now. Got a long way to go, won't slow down. I've been staying up too long now. Sun coming up and I'm in the zone now. I'm doing what everyone don't now. When the money won't change me. People thinking I'm crazy. Negative talk don't faze me. Focused on pleasing the people who raised me. Invest in myself, already knew the projection. Drowning in all of my wealth. Now money is people and blessings. Wishing that everyone started with millions of dollars and do what they wanted. I wonder how many would still go to college or follow the dreams and not worry about falling. It's real. Everything I used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah. I keep on going till the lights go down, yeah. Till the lights go down, down, down. Till the lights go down, down, down. I've been feeling alright, I've been taking what's mine. I've been running out of time, I'ma keep on going up till the lights go down.
Ćwiczenie, które powoduje największy wzrost mięśni, czyli odkładanie ciężarków na swoje miejsce. Trzecie ćwiczenie, też podstawowe. Zrobimy sobie wykroki z odważnikami po dwadzieścia kroków, czyli będzie po dziesięć na nogę. I też co serię oczywiście będziemy sobie dokładać troszeczkę obciążeń, zostając przy tej samej liczbie powtórzeń, czyli dwudziestu kroków.
I dobrnęliśmy czwarte, ostatnie ćwiczenie na uda, tak zwany C C squat. Blokujemy sobie piszczele o te gąbeczki. Bardzo fajne ćwiczenie, bo tak naprawdę nie potrzeba tutaj obciążenia. I wykonujemy sobie przysiad. Plecy powinny być, nie robimy tak, tylko staramy się schodzić o prostych plecach. Idealnie wchodzi w czwórki. cztery razy piętnaście.
Cztery ćwiczenia na nogi, podsumowując, przyciąganie pięt do pośladków z pomocą piłki fitness, biodra były u góry, cztery serie, dwanaście powtórzeń. Następnie zrobiliśmy sobie przysiad na jednej nodze, przysiad bułgarski, metoda progresywnego zwiększania obciążeń, zachowując tą samą liczbę powtórzeń, cztery razy dziesięć, wykroki, to samo, cztery razy dwadzieścia wykroków, co serię dokładałem obciążenia i na końcu na dobicie sissy squat bez ciężaru, ale dbałem o to, aby tułów był maksymalnie prosty i ładnie wchodziło w nogi. Na koniec zrobię jeszcze sobie jedno ćwiczenie na łydki. Ja nie mam problemu z rozwojem łydek. Czasem je, że tak powiem, nawet te treningi pomijam, ale dzisiaj sobie zrobimy wspięcia na palce, siedząc na maszynie. Też cztery razy piętnaście powtórzeń. Tutaj żadnej filozofii nie ma, ale ja proponuję wsunąć się udami pod rolkę maksymalnie tyle, ile damy radę. Odbezpieczamy i wykonujemy wspięcia. Fajną opcją jest zatrzymać się chwileczkę w tym takim szczytowym napięciu, czyli w momencie, gdy jestem spięty najbardziej na łydkę, łydka jest najmocniej wtedy napięta, dosłownie na chwileczkę się zatrzymuję i opuszczam maksymalnie do dołu, tak aby pracować też na pełnym zakresie. Bo mięsień mimo to, gdy ćwiczymy z ciężarami i tak dalej, on największą pracę wykonuje w momencie, gdy się jeszcze obciąży, gdy się jeszcze rozciąga z dodatkowym obciążeniem, wtedy najwięcej uszkadzamy włókien mięśniowych i one po prostu odrastają nam, regenerują się grubsze i silniejsze.
Mamy to. Nowa siłownia, korepetycje z treningu nóg, cztery ćwiczenia na nogi i ostatnie na łydeczkę, cztery razy piętnaście powtórzeń. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten materiał. Jeśli tak, zostaw komentarz, zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Robię to, aby pomagać Ci odpowiednio trenować.
I've been going to get it, they not gon' forget it. I've been going up, they been staying afloat. My music been personal, telling my stories. I'm telling the truth and my life been exposed. Talking to fans that we in it together. I'm never gonna turn even under the.